Program zrealizowano dzięki przyjaciołom i partnerom służby Joyce Meyer Ministries.
You know what?
Wiesz co, nigdy nie będziemy dość dobrzy, nigdy nie zrobiliśmy dostatecznie dużo, ale On jest więcej niż wystarczający.
We are never enough. We have never done enough. We never will do enough. But He is more than enough. I do what I do because I've seen God's power transform my own life, and He will do it for you.
Nauczam, ponieważ obserwowałam, jak Boża moc przemienia moje życie. I On to samo zrobi dla ciebie.
The key to everything is found in God's Word.
Klucz znajduje się w Słowie Bożym.
I'm Joyce Meyer, and I believe that God can heal you everywhere you hurt.
Nazywam się Joyce Meyer i wierzę, że Bóg uleczy wszystkie twoje rany.
Psalm eighty-six two, David said this, and I wrote after this, very good.
Psalm osiemdziesiąt sześć, dwa. Dawid to powiedział, a ja napisałam pod tym bardzo dobre.
Preserve my life, O God, for I am godly.
Strzeż mojego życia, bo jestem pobożny.
Now, this is a guy who committed murder and adultery.
Ten człowiek dopuścił się morderstwa i cudzołóstwa.
And he said, God, I'm godly.
A powiedział, Boże, jestem pobożny.
I mean, it's like, come on, man, give me a break.
Myślę, no stary, daj spokój.
But you know what this proves to me?
Ale wiecie, co mi to udowadnia?
He understood the power of forgiveness of sins.
Rozumiał moc odpuszczenia grzechów.
He understood the power
Rozumiał moc tego, co Bóg dla niego zrobił.
of what God did for him. And man, he let go of it.
I odpuścił. I jest tu dzisiaj kilku ludzi, także przed telewizorem, którzy muszą odpuścić pewne rzeczy.
And there's some people in here today and watching by T V, you need to let go of some stuff.
Musisz zostawić tłum za sobą i pozostawić za sobą pewne sprawy.
You need to leave the crowd behind, and you need to let go of some stuff from behind.
Śmiało, głoszę dziś dobrze.
Come on, I'm preaching good.
I nie uczę cię niczego, czego sama nie musiałam robić.
And I am not teaching you anything that I have not had to do in my life.
Nie wymyślam kazań, ja je przeżyłam.
I don't make up sermons. I've lived them.
I wiem, wiem, że słowo działa.
And I know, I know that the Word works. I know it because I've seen it work in my life.
Wiem, bo widziałam, jak działa w moim życiu. Ale wiem też, że będzie czekanie.
But I do know there will be waiting, and there will be testing, and there will be doubts that will come, and there will be feelings that will make it rough.
Będą testy. Pojawią się wątpliwości i pojawią się uczucia, które sprawią, że będzie ciężko.
But I also know that I know that I know that you can do whatever God tells you to do, because He is not gonna tell you to do something that you can't do.
Ale wiem też, bo wiem, że możesz zrobić wszystko, co Bóg ci każe, ponieważ nie kazał ci zrobić czegoś, czego nie możesz zrobić.
Preserve my life, for I am godly
Strzeż mojego życia, bo jestem pobożny i oddany.
and dedicated.
O mój Boże, zbaw sługę Twojego, bo ufam Tobie, opierając się na Tobie i wierząc w Ciebie, poddając się wszystkiemu i ufnie patrząc na Ciebie bez lęku i wątpliwości.
Oh my God, save your servant, for I trust in you, leaning and believing on you, committing all and confidently looking to you without fear or doubt. Some common fears we deal with.
Pewne typowe lęki, z którymi mamy do czynienia, spodoba Ci się to.
You're gonna like this.
O niektórych z nich pewnie nigdy nie pomyślałeś.
And some of them are probably things you've never thought of. You know, one of the fears we deal with is the fear that we're not gonna get what we want.
Jednym jest to, że nie dostaniemy tego, czego chcemy. No dalej, pomyśl o tym.
Come on, just think about it. Maybe somebody thinks, you know, you're single and you think, well, I wanna get married.
Może jesteś singlem i myślisz, chcę wyjść za mąż.
And I just don't think I can be happy if I don't.
I nie sądzę, żebym bez tego mogła być szczęśliwa.
Well, <laughs> then there's other people that are married and think, I can't be happy if,
Cóż, a inni ludzie w związkach małżeńskich myślą, nie mogę być szczęśliwy.
Do szczęścia potrzebujemy tylko Boga.
All we really have to have to be happy is God. Now, yeah, some of the other stuff is nice, but, you know, here's what happens.
Inne rzeczy są fajne, ale... A gdy boisz się, że nie dostaniesz tego, czego chcesz, zaczynasz brać sprawy w swoje ręce.
When you're afraid that you're not gonna get what you want, you start taking matters into your own hands. And boy, that's when the trouble starts.
I wtedy zaczynają się problemy.
Oh, I went around that mountain so many years.
Chodziłam wokół tej góry przez wiele lat.
I was strong-willed and independent and determined.
Miałam silną wolę, niezależność i determinację.
And if God wasn't gonna do it, I would.
I gdyby Bóg nie chciał tego zrobić, sama bym to zrobiła. Byłam taka sfrustrowana.
Oh, I was so frustrated.
Boże, nie podobało mi się to, co robił Dave i tak bardzo próbowałam go zmienić.
Lord, I didn't like stuff that Dave did, and I tried so hard to change him, and it just wouldn't work.
Ale to po prostu nie działało. Miałam syna, który był taki sam jak ja i nie lubiłam go.
And I had a son that was just like me, and I did not like him.
I...
And I, come on, you can laugh at me.
Śmiało, śmiejcie się ze mnie, macie dzieci, których nie lubicie.
You got kids you don't like. Come on. Yeah. And I didn't realize he was strong-willed like me, so our wills were always butting up against each other.
I nie zdawałam sobie sprawy, że miał silną wolę tak jak ja, więc nasze pragnienia zawsze kłóciły się ze sobą. A teraz jest szefem naszych misji światowych.
And now he's the head of our world missions, and every mission thing that we've done, he's had his hands on it some way, shape, or form.
I na każdą misję, którą wykonaliśmy, miał jakiś sposób. Nadał im kształt i formę.
Come on, don't write your kids off too early.
Nie skreślaj dzieci za wcześnie. Boję się, że nie dostanę tego, czego chcę.
I'm afraid I won't get what I want.
Wiesz co?
Well, you know what? If you don't get it, you're not supposed to have it.
Jeśli tego nie dostaniesz, to nie miałeś tego mieć. Jeśli Bóg nie może ci tego dać, to nie możesz tego dostać.
I mean, if God can't give it to you, you sure can't get it.
Daj spokój.
Come on, Abraham and Sarah tried that.
Abraham i Sara próbowali tego.
They got tired of waiting on God's promise, and so they got a bright idea.
Zmęczyło ich czekanie na obietnicę Boga i wpadli na świetny pomysł. Ja jestem dobra w świetnych pomysłach.
I'm good at bright ideas.
Sara powiedziała, wiem, co zrobimy.
Sarah said, I know what we'll do. I'll give you my handmaiden Hagar to be your secondary wife.
Dam ci moją służebnicę, Hagar, za twoją drugą żonę.
Now, what kind of stupid is that?
Co to w ogóle za głupota? Nikt nie daje mężowi kolejnej kobiety.
Nobody gives their husband another woman.
I rzeczywiście, kiedy Hagar zaszła w ciążę, poczuła się ważna.
And sure enough, when she got pregnant, then she got an attitude.
A potem Sara zrzuciła winę na Abrahama.
And then Sarah blamed it on Abraham.
W Biblii jest kilka zabawnych historii.
Oh, there's some funny stories in the Bible.
Wiesz, że Jezus nie chciał iść na krzyż?
Do you know that Jesus did not want to go to the cross? You know that?
Wiesz to? Nie musisz chcieć robić wszystkiego, co robisz.
You don't have to want to do everything that you do.
Kilka tygodni temu głosiłam przesłanie pod tytułem Siła powściągliwości.
I, I did a message a couple of weeks ago called The Power of Restraint, and I was talking about the restraint that Jesus used to stay meek and humble when he, people would spit on him and make fun of him and
Mówiłam o powściągliwości, którą zachowywał Jezus. Pozostał cichy i pokorny, kiedy ludzie pluli na niego i wyszydzali go.
A kiedy był w ogrodzie Getsemani i wszyscy ci żołnierze przyszli, żeby go zabrać, i stary Piotr wyciągnął miecz i odciął jednemu ucho.
When he was in the Garden of Gethsemane and all those soldiers came in to take him, and old Peter, you know, he's pulls out his sword and whacks off some guy's ear. I guess Jesus had to pick it up and put it back on his head.
Jezus musiał je podnieść i włożyć mu z powrotem na głowę.
I don't know. But
Powiedział do Piotra: Piotrze, co robisz?
he said to Peter, Peter, what are you doing? Don't you know that if I wanted to,
Czy nie wiesz, że gdybym zechciał, mógłbym przywołać legiony aniołów?
I could call legions of angels?
Legiony aniołów.
Legions of angels.
Kiedy to pomnożycie, będzie to jakieś siedemdziesiąt dwa tysiące aniołów.
When you multiply it up, it was like seventy-two thousand angels I could call. And my God would deliver me.
Mogę zawołać i mój Bóg mnie wybawi.
And really, it was God in Christ reconciling us to him.
I to Bóg w Chrystusie, który nas ze sobą pojednał.
So it wasn't even just Jesus who did this for us.
Więc nie tylko Jezus zrobił to dla nas, ale sam Bóg zrobił to dla nas.
It was God himself who did this for us. How could you ever think that God doesn't love you?
Jak mogłeś kiedyś pomyśleć, że Bóg cię nie kocha? Tak, bowiem Bóg umiłował świat, że zesłał swojego jednorodzonego Syna, aby umarł za ciebie.
For God so loved the world that he sent his only son to die for you.
A jaką dyscyplinę, powściągliwość i pokorę pokazał.
But the discipline, the restraint, the humility that he showed.
A gdy był w ogrodzie Getsemani i modlił się,
And when he was in the Garden of Gethsemane praying, he went off by himself, not once, not twice, but three times he prayed the same prayer.
odszedł sam nie raz, nie dwa, ale trzy razy i trzykrotnie odmówił tę samą modlitwę.
Three times.
Ojcze, jeśli to możliwe, zabierz ode mnie ten kielich.
Father, if possible, take this cup away from me.
Ale niech będzie Twoja wola, a nie moja.
Nevertheless, your will be done and not mine.
Nie raz, nie dwa, trzy razy odmówił tę modlitwę.
Not once, not twice, three times he prayed the same prayer. I think he really didn't want to do what he did.
Myślę, że on naprawdę nie chciał zrobić tego, co zrobił.
And I want to tell you, we don't have to want to do everything God wants us to do.
I chcę ci powiedzieć, że nie musimy chcieć robić wszystkiego, czego Bóg od nas chce. Kiedy moi rodzice się zestarzeli i nie byli już w stanie się sobą zająć, Bóg położył mi na sercu, żebym zabrała ich do naszego miasta.
When my parents got older and weren't really able to take care of themselves properly, God put it on my heart to move them to our city, to buy them a house, and to take care of them until they died.
Kupiła im dom i opiekowała się nimi aż do śmierci. W pierwszej chwili zgromiłam tę myśl.
At first, I rebuked it. I thought, that's the devil.
To diabeł, pomyślałam.
You know what I thought?
Nie ma mowy, żeby Bóg mnie o to poprosił.
There's no way God would ask me to do that.
Cóż, byłbyś zaskoczony, o co mógłby cię poprosić.
Well, you'd be surprised what he might ask you to do.
Długo by opowiadać, zajęłoby to całe kazanie, ale po trzech latach mój ojciec został zbawiony.
Long story short, it'd make a whole sermon, but it took three years, but my dad got saved. I got to baptize him, and he's in heaven today going, woo!
Ochrzciłam go. Dziś jest w niebie i mówi:
The same man who abused me and told me I'd never amount to anything.
ten sam człowiek, który mnie wykorzystał i powiedział, że nigdy do niczego nie dojdę. O, nasz Bóg jest niesamowity.
Oh, our God is an awesome God. But, but, we have to do things his way.
Ale musimy robić wszystko po Jego myśli. Nie bój się, że nie dostaniesz tego, czego chcesz.
Don't be afraid you're not gonna get what you want. Tell God, I don't want what I want unless it's what you want me to have.
Powiedz Bogu, nie chcę tego, czego chcę, chyba że chcesz, żebym to miał. No dalej, naucz się modlić trochę inaczej.
Come on, learn how to pray a little different way. Stop spending all your time trying to get God to give you what you want.
Przestań nakłaniać Boga, żeby dał ci to, czego chcesz. Raduj się w Panu, a On spełni pragnienia twojego serca.
Delight yourself in the Lord, and he will give you the desires of your heart.
Amen.
Amen? Another fear we have is the fear of failure, which is the fear of imperfection.
Kolejny jest lęk przed porażką, czyli przed niedoskonałością.
Oh, we just want to look so good to everybody.
O, chcemy dobrze wyglądać w oczach wszystkich. Zawsze będziesz popełniać błędy.
You're always gonna make mistakes.
Zawsze.
Always. And you have not failed until you stop trying.
Ale nie poniesiesz porażki, dopóki nie przestaniesz próbować. Na tym właśnie polega porażka.
That's what failure is. You give up and you quit. You don't try anymore.
Poddajesz się, nie próbujesz już więcej.
You will make mistakes,
Będziesz popełniać błędy. I musisz oswoić się z niedoskonałością.
and you need to get comfortable being imperfect. This may sound nutty to you, but I remember years ago, one time God said to me, I'm giving you permission to make mistakes.
Może to zabrzmi dla ciebie szalenie, ale pamiętam, jak wiele lat temu Bóg powiedział do mnie:
That didn't mean he was inviting me to sin, but he was trying to teach me, I don't expect you to be perfect.
daję ci pozwolenie na popełnianie błędów. Nie oczekuję, że będziesz doskonała.
If I could be perfect, I wouldn't need Jesus, and neither would you.
Gdybym mogła być doskonała, nie potrzebowałabym Jezusa i ty też nie.
Why do we put all this pressure on ourselves?
Dlaczego nakładamy na siebie tę presję?
You have Jesus because you can't do it all right.
Masz Jezusa, bo nie możesz wszystkiego robić dobrze.
You have Jesus, you have his name to pray in because you don't deserve the things that you ask God to do for you.
Masz Jezusa, masz Jego imię, w którym możesz się modlić, bo nie zasługujesz na rzeczy, o które prosisz Boga. Kiedy modlimy się w imieniu Jezusa, Biblia Amplified mówi: przedstawiamy Bogu wszystko, czym jest Jezus.
When we pray in Jesus' name, the Amplified Bible says we are presenting to God all that Jesus is.
O, to takie dobre.
Oh, that's so good.
Proszę cię, abyś to robił w imieniu Jezusa.
I ask you to do this in Jesus' name. Now, if it's clear in the Bible that it's God's will, you don't have to say if it be your will.
Jeśli według Biblii coś jest wolą Boga, to nie musisz mówić, jeśli taka jest twoja wola.
But if, if it's not clear, well, God, I want to marry that person.
Ale jeśli to nie jest jasne, Boże, chcę poślubić tę osobę, to lepiej dodaj, jeśli taka jest twoja wola.
You better say if it's your will. 'Cause you may think you want to marry them and really you don't.
Bo możesz sądzić, że chcesz ją poślubić, ale tak naprawdę nie chcesz. Dave i ja wzięliśmy ślub po pięciu randkach i zawsze powtarzam, że musiał się ze mną ożenić naprawdę szybko, zanim się dowiedział, co bierze.
Dave and I had five dates and got married. And I always say that he had to marry me real quick before he found out what he was getting.
Ale byłam tego warta, prawda, kochanie?
But I've been worth it, haven't I, babe?
Nie może odpowiedzieć.
He's not talking up down there.
O, na początku mieliśmy trudne lata.
Oh, we had some rough years in the beginning.
Po trzech tygodniach małżeństwa spojrzał na mnie i spytał, co jest z tobą nie tak.
We've been married three weeks. He looked at me one day and he said, what's wrong with you? Well, I thought, what was, I thought somebody, everybody else had a problem.
Cóż, myślałam, że to inni mają problem.
I thought if everybody else would just do what I wanted them to do, everything would be okay.
Że jeśli będą robić to, co chcę, to wszystko się ułoży.
That's why it's so hilarious that God called me to preach.
Dlatego to takie zabawne, że Bóg powołał mnie do głoszenia. Czuj komfort, będąc niedoskonałym.
Get comfortable being imperfect.
Tylko jeden z dwunastu uczniów wyszedł z łodzi.
There was only one of the twelve disciples that got out of the boat. The other eleven were afraid.
Pozostałych jedenastu się bało. Piotr w końcu zaczął tonąć, ale chociaż próbował.
Peter eventually started to sink, but at least he tried.
Chociaż próbował.
At least he tried. And I tell you what, God would rather that you try and fail than not to try at all.
I powiem ci coś, Bóg wolałby, żebyś spróbował i dał plamę, niż nie próbował wcale.
Did you hear me?
Słyszałeś mnie?
God would rather you try and fail than not to try at all.
Bóg wolałby, żebyś spróbował i dał plamę, niż nie próbował wcale.
But we're so afraid that we're gonna fail and somebody's gonna think something.
Ale my tak się boimy, że nam się nie uda i ktoś coś o nas pomyśli.
Which brings us to
Co prowadzi nas do kolejnego lęku.
another fear, the fear of man.
Obawy przed człowiekiem. Panie, zlituj się, nigdy nie opuścisz tłumu, jeśli się go boisz.
Lord have mercy. You'll never leave the crowd behind if you're afraid of them.
Margaret Thatcher mawiała, jeśli twoim celem jest być lubianym, to będziesz gotowy na kompromis zawsze i we wszystkim i niczego nie osiągniesz.
Margaret Thatcher said, if you set out in life to be liked, you will be prepared to compromise on anything at any time, and you will achieve nothing. I'm gonna, I'm gonna say that again.
Powiem to jeszcze raz.
If your goal in life is to be liked,
Jeśli twoim celem jest być lubianym, to będziesz gotowy na kompromis zawsze i we wszystkim, ponieważ tylko dzięki temu wszyscy będą cię lubić.
then you are prepared to compromise on anything at any time, because that is the only way that everybody's gonna like you, is if you're willing to compromise your moral values and come down to their level.
Jeśli pójdziesz na kompromis ze swoimi wartościami moralnymi i zejdziesz do ich poziomu. Bóg jest po mojej stronie.
God is on my side.
Co może mi zrobić człowiek?
What can man do unto me?
Dzieje apostolskie pięć dwadzieścia dziewięć.
Acts five twenty-nine,
Piotrowi i innym apostołom powiedziano, przestańcie głosić w tym imieniu, bo was pobijemy i wtrącimy do więzienia.
Peter and the other apostles were told to quit preaching in that name or you're gonna, we're gonna beat you and throw you in jail.
I wiesz, co odparli?
And you know what they said?
Trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi.
We must obey God rather than man. We must obey God rather than man.
Trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. Mam nadzieję i modlę się, że jeśli kiedyś spotka mnie prześladowanie, to nie wyprę się Chrystusa.
I hope and pray if it ever came to me being persecuted rather than deny Christ. I, I pray all the time, if that ever happens to me, God, please give me the courage not to ever deny you.
Modlę się, Boże, proszę, daj mi odwagę, żebym nigdy się Ciebie nie wyparła.
Amen.
Amen. List do Galatów jeden dziesięć.
Galatians one ten, I love this.
Uwielbiam to.
Paul said, am I trying to win the approval of human beings or of God?
Paweł powiedział, czy zabiegam o względy ludzi, czy raczej Boga?
Maybe we should just stop here for a moment and ask ourselves that.
Może powinniśmy zatrzymać się na chwilę i zadać sobie to pytanie. Chcesz być popularny wśród ludzi, czy chcesz być popularny w niebie?
Are you trying to be popular with people, or are you trying to be popular in heaven? Am I trying to please God or people?
Próbuję zadowolić Boga czy ludzi?
Now listen to what Paul said.
Posłuchajcie, co powiedział Paweł.
If I were trying to please people, I would not right now be an apostle of the Lord Jesus Christ.
Gdybym jeszcze teraz ludziom chciał się przypodobać, nie byłbym sługą Chrystusa.
So what's he saying?
Więc co on mówi?
If I'm a people pleaser, I am not gonna fulfill my destiny.
Jeśli będę przypodobywać się ludziom, to nie wypełnię swojego przeznaczenia. Musisz być przygotowany na to, że nie wszyscy będą tacy jak ty.
You have to be ready to not have everybody like you.
Statystyki mówią, że niezależnie od tego, co zrobisz, dziesięć procent ludzi cię nie polubi.
Statistics tell us that no matter what you do, ten percent of people won't like you.
Musisz przyjąć postawę.
You gotta have the attitude, if you don't like me, you're the one missing out.
Jeśli mnie nie lubisz, to ty tracisz szansę.
Kiedy zaczęłam nauczać, wciąż się bałam, co ludzie sobie pomyślą.
When I first started doing this, I had that fear of man on me, and I was always afraid of what people thought.
I rety, jeśli ktoś wstał i wyszedł, sądziłam, że uznał moje przesłanie za okropne i nie polubił mnie.
And boy, if somebody got up and walked out, I knew they just thought my message was awful and they didn't like me.
Wracałam do domu i torturowałam się całą noc.
And I would go home and torture myself all night.
Czy ktoś z was zamęczał się przez cały dzień, dwa dni lub trzy z powodu tego, co według was ktoś pomyślał?
Have any of you ever tortured yourself all day or for two or three days over what you thought somebody thought?
Pewne wydarzenie otworzyło mi oczy.
I had a very eye-opening experience. A girl came one night and she sat down here on the second row, and I'd been preaching about five minutes, and she got up and walked out.
Któregoś wieczoru przyszła dziewczyna i usiadła tutaj w drugim rzędzie. Głosiłam około pięciu minut, a ona wstała i wyszła. Całą resztę wieczoru byłam nieszczęśliwa.
I was so miserable the whole rest of the night. And the next day, somebody came to me and said, oh, my friend wanted me to tell you that she's really sorry she had to leave early last night.
A następnego dnia ktoś przyszedł do mnie i powiedział: moja przyjaciółka chciała, żebym ci powiedziała, że bardzo jej przykro, że wczoraj wyszła wcześniej.
She had to get to work, but she loves you so much
Musiała iść do pracy. Ale kocha cię tak bardzo, że uznała, że warto przyjechać aż tutaj, żeby posłuchać cię przez pięć minut.
that it was worth her driving all the way here just to hear you preach five minutes. That's what happens when we listen to the lies of Satan.
Tak się dzieje, gdy słuchamy kłamstw szatana.
He convinces us that people don't like us when it's not even true.
Przekonuje nas, że ludzie nas nie lubią, choć nie jest to prawdą.
John twelve, forty-two and forty-three.
Ewangelia Jana dwanaście czterdzieści dwa.
At the same time, many among the leaders believed in him, but because of the Pharisees, they would not openly acknowledge their faith for fear they would be put out of the synagogue.
Niemniej jednak i spośród przywódców wielu w niego uwierzyło, ale z obawy przed faryzeuszami nie przyznawali się, aby ich nie wyłączono z synagogi.
Wonder how many of you maybe, because of fear of being put out of your church, you kind of backed off
Zastanawiam się, ilu z was może z obawy przed wykluczeniem z kościoła w pewnym sensie wycofa się z bycia pełnoprawnym chrześcijaninem.
being a full-on Christian.
Może postanowiłeś pozostać religijnym jak wszyscy inni i nie popadać w herezję.
Maybe you just decided to stay religious like everybody else, not get too nutty.
Kiedy zostałam ochrzczona w Duchu Świętym, poproszono mnie o opuszczenie kościoła.
When I was baptized in the Holy Spirit, I got asked to leave my church.
Powiedzieli mi, że mam się zamknąć lub odejść.
They told me I could either shut up or leave. Shutting up was not an option for me at that time.
Milczenie nie wchodziło w grę w tamtym czasie. Przyznaję, że nie wszystko, co robiłam, było mądre, ale moje serce było słuszne i Bóg o tym wiedział.
Now, I will admit, everything I did wasn't necessarily smart, but my heart was right. And God knew that.
Każdy z nas ma wiele rzeczy do naprawienia i Bóg się tym zajmie.
And we've all got a lot of things that need to be corrected in our life, and God will get around to it.
Ale jeśli twoje serce jest dobre, jeśli kochasz Boga, po prostu Go kochaj, po prostu Go kochaj.
But if your heart's right, if you just love God, just love him, just love him.
Mów Mu sto razy dziennie, kocham cię.
Tell him a hundred times a day, I love you. Here's a big fear.
Oto ogromny lęk. Obawa, że nie robię wystarczająco dużo.
Fear that I'm not doing enough.
Czy kiedyś się tak czułeś?
Ever feel that way? I don't care how much of the Bible you read, you didn't read enough.
Nieważne, ile Biblii przeczytałeś, nie przeczytałeś dość dużo.
I don't care how long you pray, you didn't pray long enough.
Nieważne, jak długo się modlisz, nie modlisz się wystarczająco długo ani właściwie.
You didn't pray right.
Nieważne, w ilu komisjach zasiadasz i czym się zajmujesz, nie zrobiłeś dość dużo.
No matter how many committees you serve on or what you do, you didn't do enough.
Przeprowadziliśmy kiedyś ankietę w biurze.
We took a survey at our office one time asking if you could ask Jesus any question, what would it be?
Zapytaliśmy, gdybyś mógł zadać Jezusowi jakieś pytanie, jak by brzmiało?
And do you know what the answer came back? We had more people said this than anything else.
Wiecie co? Najwięcej osób odpowiedziało, chciałbym wiedzieć, kiedy zrobiłem wystarczająco dużo.
I would love to know when I've done enough.
Kto to rozumie?
How many of you know what I'm talking about? We always feel like no matter what we're doing that we just haven't done enough.
Zawsze mamy wrażenie, że niezależnie od tego, co robimy, po prostu to za mało.
We need to do more.
Musimy zrobić więcej. Mam dla ciebie odpowiedź.
Well, I've got an answer for you. Stop counting.
Przestań liczyć. Ja liczyłam wszystko, co się ruszało.
I used to count everything that moved. How many people were in the meeting tonight?
Ile osób było na spotkaniu? Ile tego, ile tamtego.
How many this? How many that? How many something else?
Jak długo się dziś modliłam?
How long did I pray today? I kept records.
Spisywałam to.
I prayed an hour, I prayed forty-five minutes.
Modliłam się godzinę. Modliłam się czterdzieści pięć minut. Pewnego razu do naszego kościoła przyszła potężna wstawienniczka.
We had a real powerful intercessor come to our church one time.
Przemawiała z taką mocą i opowiadała, jak codziennie wstawała o piątej rano i modliła się do dziewiątej.
Man, when she spoke, there was power. And she talked about how she got up every morning at five and prayed until nine.
Modliła się cztery godziny dziennie.
She prayed four hours a day.
Pomyślałam, oto rozwiązanie.
I thought, that's the answer right there. You gotta pray four hours every day, and then I'll be like her.
Muszę się modlić cztery godziny dziennie, będę taka jak ona.
So I, I, I dumb me, I made an announcement to my family.
Byłam głupia. Oznajmiłam rodzinie.
Every morning I am going to pray four hours.
Każdego ranka będę się modlić przez cztery godziny.
I am locking myself in this room.
Zamykam się w tym pokoju, nie pukajcie do drzwi, nie zawracajcie głowy.
Do not knock on the door. Do not bother me.
Będę się modlić każdego ranka przez cztery godziny.
I will be praying every morning now for four hours. And I went in there, and in five minutes, I had prayed about everything I knew at least three times.
Weszłam tam i w ciągu pięciu minut pomodliłam się o wszystko, o co chciałam. Co najmniej trzy razy. Modliłam się pięć minut i zrobiłam sobie trzygodzinną i pięćdziesięciopięciominutową drzemkę.
And I prayed five minutes and took a three hour and fifty-five minute nap. You, you're not gonna do something just 'cause somebody else is doing it.
Nie zrobisz czegoś tylko dlatego, że robi to ktoś inny. A nawet jeśli, to nie uczyni cię to potężnym.
And even if you would, that's not what, what would make you powerful.
To, co uczyni cię potężnym, to robienie tego, co każe ci Bóg, a nie tego, co każe robić komuś innemu.
The thing that's gonna make you powerful is doing what God's telling you to do, not what he's telling somebody else to do.
Jeśli masz wychować trójkę wspaniałych dzieci, a próbujesz głosić kazania, to jesteś poza wolą Boga.
If you're supposed to be raising three great kids and you try to preach, then you're out of the will of God.
I nigdy nie mów, jestem tylko kurą domową.
And don't ever say, I'm just a stay-at-home mom.
To ciężka praca.
That is hard work.
Siedzieć w domu i nie rozmawiać z nikim poza dwu- i trzylatkami, to może dać w kość.
Staying home and never talking to anybody but two and three-year-olds, that, that can get to you.
Nie obawiaj się, że robisz za mało.
Fear you're not doing enough. We had somebody come to the church and they challenged us to read the Bible through every year.
Ktoś przyszedł do naszego kościoła i rzucił nam wyzwanie, żebyśmy co roku przeczytali całą Biblię. Mój pastor uznał, że to dobry pomysł, więc rozdał te wszystkie kalendarze i instrukcje, jak przez cały rok przeczytać Biblię.
My pastor thought it was a good idea, so they passed out all these calendars and these instructions on how to read the Bible through every year. Well, I'm not saying it's not a good thing to do,
Nie twierdzę, że to nie jest dobre, ale motyw powinien być słuszny.
but your motive for doing it needs to be right. And mine wasn't.
A mój nie był. Po prostu nie chciałam być jedyną osobą, która nie podniosłaby ręki w niedzielę, gdy pastor zapyta, kto czyta Biblię.
I just didn't want to be the only one who couldn't stand up on Sunday when the pastor said who's doing their Bible reading.
So I put that calendar on my refrigerator
Więc powiesiłam ten kalendarz na lodówce, bo chciałam, żeby ludzie, którzy przyjdą do domu, zobaczyli go i zapytali, co to jest.
'cause I wanted people who came in the house to see it and ask me what it was. So I could say, well, I'm reading the Bible through every year.
Żebym mogła powiedzieć, czytam Biblię przez rok.
And then they would be impressed.
I byliby pod wrażeniem.
Well, that was all good until I started getting these gaping holes in the calendar
Cóż, wszystko było w porządku, dopóki nie zaczęły się pojawiać dziury w kalendarzu, bo brakowało mi odhaczonych dni.
because I was missing days at a time. One day I decided I was gonna catch up.
Któregoś dnia postanowiłam, że nadrobię zaległości. Miałam do przeczytania około trzydziestu pięciu lub trzydziestu sześciu rozdziałów i przeglądałam je wszystkie.
And so I, I had about thirty-five or thirty-six chapters to read, and I zoomed through all of them.
A Bóg powiedział do mnie, powiedz mi, Joyce, czego się dzisiaj nauczyłaś?
And then God said to me, so tell me, Joyce, what did you learn today? Come on. And I couldn't think of one thing.
I nic nie przyszło mi do głowy. Ani jednej rzeczy nie zapamiętałam z tego, co przeczytałam.
Not one thing could I remember of what I read. And what he taught me was, don't you know that I would rather you read one verse
Nauczył mnie, wolałbym, żebyś przeczytała jeden werset i coś zyskała, niż przeczytała dziesięć rozdziałów
and get something out of it than to read ten chapters and know nothing.
i nic nie wiedziała.
God is not impressed with our numbers.
Bóg nie jest pod wrażeniem naszych liczb. Musimy upodobnić się do Jezusa.
But we need to get more like Jesus. He was always telling people he'd do these great miracles, and then he would say, now make sure you don't go tell anybody.
Mówił ludziom, że dokona wielkich cudów, a potem dodawał, nikomu o tym nie mówcie. Co?
What? I would rent billboards.
Wynajęłabym billboardy.
You know, David numbered Israel one time to see if he had enough soldiers and he thought he could beat the other army.
Dawid raz policzył Izraelitów, żeby sprawdzić, czy ma wystarczającą liczbę żołnierzy, żeby pokonać drugą stronę. A Bóg rozgniewał się z tego powodu i rzucił klątwę.
And God got mad about it and rela- released a curse.
On nie chce, żebyśmy wszystko liczyli i sprawdzali, czy naszym zdaniem mamy dość.
He don't want us counting everything to see if we think we've got enough.
Wiesz co? Nigdy nie będziemy dość dobrzy.
You know what? We are never enough.
Nigdy nie zrobiliśmy dostatecznie dużo.
We have never done enough. We never will do enough, but he is more than enough.
Nigdy nie zrobimy dostatecznie dużo. Ale On jest więcej niż wystarczający.
Come on. I hope somebody's feeling better today.
No dalej, mam nadzieję, że ktoś czuje się dziś lepiej. A jest mnóstwo innych lęków.
And there's so many other fears. The fear of lack.
Lęk przed brakiem. Nie wystarczy mi.
I'm not gonna have enough. God's not gonna take care of me.
Bóg nie będzie się mną opiekował. List do Hebrajczyków trzynaście pięć i sześć w Biblii Amplified mówi: bądźcie wolni od miłości do pieniędzy i zadowalajcie się tym, co macie.
Hebrews thirteen, five and six in the Amplified says, keep your lives free from the love of money and be content with what you have.
To mocne słowa, prawda?
Well, that's a big one, isn't it?
Albowiem Bóg powiedział: nigdy cię nie opuszczę, nigdy nie pozostawię.
For God has said, never will I leave you, never will I forsake you. So we say with confidence, the Lord is on my side.
Dlatego mówimy z ufnością: Pan jest po mojej stronie. Jest moim wspomożycielem.
He is my helper. I will not be afraid.
Nie będę się lękać.
I will not fear.
Nie będę się bać.
Mamy nadzieję, że podobał Ci się program. Więcej informacji na naszej stronie i mediach społecznościowych. Program zrealizowano dzięki przyjaciołom i partnerom służby Joyce Meyer Ministries.